Nigdy nie myślałam, że moje życie po 50 będzie wyglądało właśnie tak. Czasem, kiedy wstaję wcześnie rano i widzę w lustrze swoje zmęczone oczy, zastanawiam się, jak do tego doszło. Przecież zawsze byłam kobietą spokojną, twardo stąpającą po ziemi. A jednak los rzucił mi pod dach 30-letniego zięcia, który, jakby to powiedzieć delikatnie, potrafił wywrócić wszystko do góry nogami. Od początku czułam, że coś z nim nie gra. Nie chodzi nawet o to, że lubił wypić. W mojej rodzinie nikt nie był święty, kieliszek wina na kolację czy nawet coś mocniejszego przy okazji to normalne. Ale on potrafił wypijać po cichu, ukrywać butelki, a potem chodził po domu jak niespokojny duch. I te rzeczy, które zaczęły znikać. Na początku drobiazgi. Stara latarka z garażu, kilka narzędzi, potem dekoracyjny wazon, którego nawet nie lubił. Dochodziło do momentów, kiedy otwierałam szafkę i już wiedziałam, czegoś brakuje. Miałam wrażenie, że moje własne życie jest obrabowywane kawałek po kawałku. Najgorsze było to, że on patrzył mi prosto w oczy i udawał niewiniątko. A ja przez lata byłam zbyt łagodna. Zbyt wyrozumiała. Zbyt naiwna. Zawsze tłumaczyłam go sobie, mówiłam, że młody, zagubiony, że to przejdzie. Ale nie przechodziło. Wręcz przeciwnie, czułam, że z każdym tygodniem rośnie w nim jakaś ciemność, która zaczyna oplatać cały dom. I pewnego dnia, kiedy zobaczyłam, że zniknął mój srebrny pierścionek, ten jedyny, który został mi po matce, coś we mnie pękło. Tak cicho, jak pęka cienka nitka. Właściwie nawet nie poczułam złości, tylko chłód. Taki, który mówi, dość, kobieto. Weszłam wtedy do kuchni, usiadłam przy stole i patrzyłam na okno. Przez szybę przechodziły cienie gałęzi. Wtedy pomyślałam, że jeśli ja nic nie zrobię, to ten chłopak zniszczy nie tylko siebie, ale i nas wszystkich. Nie chciałam go upokarzać. Ani straszyć. Ani wyrzucać z domu. Wiedziałam, że to nic nie da, tacy jak on albo padają jeszcze niżej, albo zaczynają mścić się za każdą próbę dyscypliny. Potrzebowałam czegoś sprytnego. Czegoś, co go zatrzyma, zmusi do refleksji. Może nawet przestraszy, ale nie agresją, tylko skutkiem jego własnych czynów. Plan musiał być delikatny, ale jednocześnie mocny. Musiał uderzyć w to, co on tak bardzo lubił, w poczucie kontroli nad innymi. I tak zaczęłam obserwować. Każdy jego krok. Każdy wieczorny rytm picia. Każdy ruch, kiedy wychodził z domu niby na spacer. Każdą chwilę, kiedy myślał, że nikt go nie widzi. Na początku czułam się jak śledczy z taniego serialu, ale potem weszłam w to tak głęboko, że nawet nie zauważyłam, kiedy stało się to moją codziennością. Znałam jego nawyki lepiej niż on sam.
Aż w końcu zauważyłam coś, co stało się początkiem mojego planu. Coś, co przewróciło we mnie kolejną kartę. Coś, co mogło zmienić wszystko. I wtedy zrozumiałam, że czas go nauczyć. Ale tak, żeby zapamiętał na długo. To przyszło nagle, jak błysk światła w ciemnym pokoju. Jednego wieczoru zobaczyłam, jak wychodzi na podwórko z torbą pod pachą. Nic nowego, pomyślałam. Pewnie znowu coś wynosi. Ale tym razem zatrzymał się przy śmietniku, rozejrzał nerwowo i schylił się tak, jakby coś chował. I wtedy pomyślałam, no tak, nawet on ma swoje sekrety. Coś w środku mnie drgnęło. Nie wiem, czy była to złość, czy może dziwna satysfakcja. Wróciłam do domu i usiadłam z herbatą, ale czułam, że ten obraz nie daje mi spokoju. Nie byłam tą samą człowiekiem, który jeszcze rok temu potrafił przymykać oczy na wszystko. Następnego dnia rano wyszłam niby po chleb, ale skręciłam najpierw do tego śmietnika. Torba była tam, ukryta między kartonami. Bałam się otworzyć, choć jednocześnie wiedziałam, że muszę. W środku znalazłam rzeczy z mojej spiżarni, butelkę wódki o połowie objętości, kilka narzędzi i, co najważniejsze, mój pierścionek. Ten, którego szukałam od tygodni. Stałam tak chwilę, trzymając go w dłoni, a serce biło mi jak wtedy, gdy byłam młodą dziewczyną i pierwszy raz odkryłam zdradę. Nagle zrozumiałam wszystko, on nie sprzedawał tych rzeczy. On je gromadził. Chował. Tworzył sobie jakąś tajną kryjówkę. Jego własny mały świat, w którym czuł kontrolę. Wtedy poczułam, że los wręczył mi narzędzie. Mocniejsze niż mogłam się spodziewać. Jeśli on potrafił ukrywać przede mną, to i ja mogłam zacząć ukrywać przed nim. Jeśli on potrafił manipulować, ja mogłam to zrobić subtelniej. Nie chciałam mu zrobić krzywdy, chciałam, żeby zobaczył siebie w krzywym zwierciadle. I tak zaczęłam się przygotowywać. Trochę jak aktorka przed wielkim występem. Niby wszystko wyglądało normalnie, robiłam obiad, podlewałam kwiaty, sprzątałam. Ale przy okazji zamieniałam miejscami jego rzeczy. Odkładałam butelki na inne półki. Zabierałam mu jedną skarpetkę z pary, jedną rękawicę, wszywałam do kieszeni małe karteczki, na których pisałam tylko jedno słowo: widzę albo mam cię. Nie podpisałam ich. Nie musiałam. Pierwszego dnia chodził po domu zdenerwowany, ale jeszcze próbował zachować pozory. Drugiego zaczynał się kłócić z samym sobą, że coś mu się przewidziało. Trzeciego był blady jak ściana.
Widziałam, jak trzęsą mu się ręce, jak chodzi z pokoju do pokoju, otwierając szafki, jakby bał się, że coś wyskoczy. I szczerze mówiąc, patrzyłam na to z dziwną mieszanką ulgi i smutku. Tak, smutku też. Bo to jednak człowiek mojej córki. Człowiek, którego kiedyś próbowałam polubić. Ale nie przestawałam. Delikatne zmiany, drobne rzeczy. Czasem przestawiałam mu kubek, czasem zostawiałam otwartą szufladę, której on był pewny, że zamknął. Działało. Jego pewność siebie zaczęła topnieć w oczach. Po tygodniu spał niespokojnie, budził się w nocy i zapalał światło w korytarzu, tak jak dzieci boją się ciemności. Aż wreszcie nadszedł dzień, kiedy sam do mnie przyszedł. Siedziałam wtedy w salonie i udawałam, że czytam gazetę. Przyszedł takim krokiem, jakby ważył tonę. Zatrzymał się w drzwiach i patrzył na mnie jak ktoś, kto widział ducha. A ja, choć serce waliło mi jak młot, powiedziałam tylko jedno zdanie, to, które miało doprowadzić jego strach do szczytu, ale jednocześnie otworzyć mu drogę do zmiany. I wtedy wszystko się zaczęło. Kiedy wszedł do pokoju tamtego wieczoru, wyglądał jak człowiek, który w końcu zobaczył własne odbicie i się go przestraszył. Usiadł powoli na krześle naprzeciwko mnie, spuścił wzrok i wreszcie powiedział, że coś jest nie tak, że czuje się obserwowany, że nie poznaje samego siebie. Słuchałam go spokojnie, trzymając w dłoniach filiżankę herbaty, choć w środku czułam dziwny ciężar. Wiedziałam, że to właściwy moment. Położyłam mu na stole mój pierścionek, ten, który ukrył w swojej kryjówce. Nie musiałam nic więcej tłumaczyć. Spojrzał na niego, potem na mnie. I nagle, pierwszy raz odkąd go znałam, zobaczyłam w jego oczach coś ludzkiego, miękkiego, jakby wreszcie spadła z niego maska. Zrozumiał, że wiem wszystko. I że jego świat się rozsypał. Powiedziałam mu tylko jedno, że sam siebie doprowadził do tego miejsca i tylko sam może z niego wyjść. Ani groźby, ani krzyki, tylko prawda, której nie da się zignorować. Od tamtego dnia coś w nim pękło inaczej. Zaczął sprzątać po sobie. Przestał wynosić rzeczy. Nawet ograniczył picie. Czy zmienił się całkowicie? Nie wiem. Ale wiem jedno, zrozumiał, że nie jest sprytniejszy od życia, a tym bardziej ode mnie. A ja? Ja poczułam, że odzyskałam swój dom. I siebie.